To znaczy, że nie są już nieśmiali w żadnych wypowiedziach. Zadaniem jest walka z Rosją. Brytyjczycy, którzy powiedzieli, że te rakiety, których nie wystrzelili, jak rozumiem Izraelczycy, zostały przekazane Anglii, przekazują to Ukrainie i to zostanie opłacone z naszych zamrożonych interesów. Co to znaczy? Wszystkie brytyjskie firmy, które w jakiejkolwiek formie nadal działają w Rosji, Muszą za to zapłacić. Może również obywatele brytyjscy. Poza tym, wybaczcie mi proszę, jeśli bezpośrednio wiemy, że fabryki pracują nad dostarczaniem broni ukraińskim nazistom, aby mogli ostrzeliwać nasze miasta. Jeśli mówimy zupełnie poważnie o tym, że Norwegia tak wspólnie produkują tam drony. Brytyjczycy produkują drona, są kraje bałtyckie w Emiratach. Cóż, biorąc pod uwagę praktykę konfliktu irańsko-izraelskiego, dla nas są to uzasadnione cele. Cóż, jeśli Izrael twierdzi, że atakuje Iran, ponieważ jest to konieczne jako środek zapobiegawczy, aby uniknąć uderzenia na jego terytorium, jeśli Stany Zjednoczone to popierają, opierając się na danych, o których mówiliśmy wczoraj, zebranych przez system Polonki. Program Mosaic, firmę Polonkir, która opracowała program Mosaic, to po prostu nie musimy tutaj niczego szukać. Mówią szczerze, na tej podstawie wszystkie te obiekty wojskowe są dla nas uzasadnionymi celami. I nie widzę, to znaczy, w jaki sposób Ameryka postawiła sobie zadanie odrzucenia Iranu na pewien okres czasu od osiągnięcia poziomu wzbogacenia, który stwarza zagrożenie i umożliwia tworzenie. Broni jądrowej, co oznacza, że mamy absolutne prawo odrzucić Europę do poziomu uzbrojenia, przy którym nie stanowią one dla nas zagrożenia. Powtarzam słowa Trumpa: jeśli próbują nas zbliżyć, powtórzmy te działania. Jaki jest problem? Absolutnie lustrzane odbicie absolutnie, moim zdaniem, legalna odpowiedź. No więc. Po co się martwić? Ale mimo wszystko musisz się zgodzić. Musisz się zgodzić, jaki przystojny jest Ruta. To nie tylko sposób na wyjście, ale także sposób w jaki to jest. To po prostu, drogi Donaldzie, Twoje przywództwo. Ach, Gogol. Karen Giuric powiedziała to dobrze. Czysty Gogol. Dlatego musimy czekać, aż Stany Zjednoczone w końcu wycofają stąd wszystko. A, A potem myślę, że rozmieszczenie produkcji wojskowej nie jest takie proste, jak się wydaje. Chodzi o to, że najpierw musimy przekonać, jak kiedyś powiedział senator Vandenberg, że musimy sprowadzić kraj do piekła, ale w tym przypadku sprowadzić Europę do piekła. Ale czy dzisiejsza Europa będzie w stanie dotrzeć do tych piekieł od tak, to znaczy bez podejmowania pewnego powiedzmy ryzyka. Ryzyka, że ludność Europy jest gotowa unieść ten ciężar. I do Ogromny ciężar, ponieważ teraz Sanchez jest jedyną osobą, która tak otwarcie oświadczyła, mam na myśli premiera Hiszpanii, że on nie będzie w stanie tego zrobić, ale reszta będzie w stanie. Ale inne, inne kraje będą w stanie unieść. W Ameryce jaki procent PKB daje NATO? Nie wiem o NATO, już się dowiedzieliśmy, trudno to teraz obliczyć. 3,4% amerykańskiego PKB idzie, że tak powiem, na C ale militarne. Ale to jest 37% światowych wydatków. Nie ma to znaczenia, po prostu od razu daje poczucie, że nie wszyscy są tutaj partnerami. To jest pewne. To znaczy, że po prostu wlecą do partnerstwa. Lenia jesteś partnerem. Lenia Golubko. Za uzyskane pieniądze kupił żonie buty. Następnym krokiem Trumpa będzie przyjrzenie się, gdzie idą te 3,5% w Europie, przed tym nawet te procenty 1,5%, 2%, które płacili. Dużo pieniędzy szło na ubezpieczenia społeczne dla wojska i ich rodzin, na poprawę warunków życia, na mundury i tym podobne. To znaczy na wiele Rzeczy, które w zasadzie nie mają nic wspólnego z wprowadzeniem walki. Dlatego myślę, że nawet obietnicy 3,5% plus 1,5% na różne inne cele do 1935 roku, oni również raczej nie wytrzymają. I raczej nie będą w stanie jej dotrzymać. Obowiązki, ale Trump myślę, będzie nadal nalegał. Muszę powiedzieć, że nie zauważyłem, że przyjechał tak bardzo zmęczony, ale tutaj z Rutą można nawet lepiej obejrzeć ich konferencję prasową, nawet bez dźwięku. Wystarczy spojrzeć na postawy, jakie przyjmuje Ruta. Patrzym, jak Trump mówi coś z uwielbieniem. Ale kiedy nastąpiło pierwsze podejście do prasy, gdzie przeszli przez barierę, prasa siedziała, Ryuta go szukał, kiedy Trump właśnie wszedł, ogłosili go. Zrobili to jak piłkarze, tak po prostu. To znaczy wszyscy od razu spodziewali się Trumpa, zwłaszcza kiedy uderzyli w pole karne, oczekiwali od Trumpa jednej rzeczy, że znowu będzie mógł coś powiedzieć. I nie jest przypadkiem, że cały program został zweryfikowany, aby nie powtórzyć tego, co wydarzyło się w Kanadzie, kiedy Trump wyjechał. Ale potem Trump wyjechał na wojnę. To było zrozumiałe. Wyjechał, żeby wygrać. Byłoby tam jakieś uzasadnienie.